Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, a my dzisiaj nagramy sobie typowanie K S W sześćdziesiąt jeden, które odbędzie się już w najbliższą sobotę. I na tym kuponie mamy pięć walk, lecimy się tak, chyba będzie pięć walk na kuponie, a generalnie, y, wytypujemy sobie wszystkie walki, które dzisiaj są, ale zaczniemy sobie od walk, y, które są, y, które będą na moim kuponie. I pierwszą taką walką będzie walka kobiet. Jedyna walka kobiet na tej karcie, czyli Karolina Owczarz kontra, y, zawodniczka, która ma dopiero drugą walkę, czyli Kucinic. Y, zobaczmy na Karolinę Owczarz. Ostatnio przegrana pierwsza w karierze, y, z Justyną Habą. Nie wiadomo, jak to zadziała. Tutaj na zawodniczkę z Łodzi, ale pier-, wcześniej trzy wygrane, była underdogiem w walce z Aleksandrą Rolą, którą, y, Rolą, którą później pokonała. Z Justyną Habą przegrała, ale już, y, bardzo dużo osób nie doceniało tej zawodniczki. Y, jej rywalką to jest zawodniczka, która stoczyła tylko i wyłącznie jedną walkę, wygrała ją decyzją. No tutaj przeważy według mnie doświadczenie. Doświadczenie i obycie w oktagonie przed tak dużą publicznością, tym bardziej, że już wracają, y, kibice. Będzie to na dużej hali, więc tutaj mój typ idzie, y, bezpośrednio w Karolinę Owczarz na kursie jeden trzydzieści osiem. Szkoda, że nie nagrałem tego typowania z tydzień wcześniej, ponieważ kursik był z jeden, y, chyba jeden pięćdziesiąt pięć bądź nawet jeden sześćdziesiąt. Drugą walką, y, walką na moim kuponie, którą sobie wytypujemy, będzie walka Iwana Erslana z Mysialą. Bardzo ciekawa walka według mnie. Yy, troszkę dla mnie na przetarcie dla Erslana, ponieważ no, Mysiala z Narkunem przegrywa przez jeden cios. Następnie swoją walkę wygrywa, zresztą zobaczmy sobie na jego dwadzieścia cztery wygrane, dziesięć porażek. Yy, wygrał z Bekawaczem. Walka przez ciosy wygrana w drugiej rundzie. Wcześniej naprawdę duże pasmo zwycięstw. Przegrana tylko z Tomaszem Narkunem, ale Erslan, Iwan Erslan to jest zawodnik dziewięć jeden, zero porażek. Swoje pojedynki kończył bardzo, bardzo szybko. Bardzo mocny cios. Nie udało się trafić Tomasza Narkuna. Narkun trafił jego na początku drugiej rundy. Później go poddał, ale ostatecznie wydaje mi się, że dojdzie jakiś mocny cios do głowy tutaj Mysiali i polegnie w tej walce. I wytypujemy sobie tutaj, nie wyobrażam sobie, że jeżeli ta walka w ogóle miałaby się skończyć decyzją i tutaj nawet bym był skłonny Iwan Erslan w pierwszej rundzie, ponieważ wydaje mi się, że w pierwszej rundzie zazwyczaj Iwan Erslan jest bardzo dynamiczny, idzie do przodu, próbuje trafić już na samym początku swojego rywala, a naprawdę ma kowadło w ręce, więc jeżeli trafi, to urwie głowę. Ale bezpieczniejszym kursem tutaj będzie Iwan Erslan przez, y, po prostu w sumie przed czasem. I tak sobie damy na kursie jeden pięćdziesiąt Iwan Erslan przed czasem. Trzecią walką będzie walka Tomasza Romanowskiego z Patrykiem Kinclem. To jest również ciekawa walka, ponieważ mamy dwóch strikerów, jeden z programu tylko jeden. Y, drugi jest to zawodnik bardzo doświadczony, który miał się bić z Michałem Materlą.
Jak to zresztą wiemy, ostatnio pokonał bez żadnego problemu Tomasza Drwala w pierwszej rundzie przez ciosy. Naprawdę bardzo mocne uderzenie jak na tą wagę. Tomasz Romanowski, no to jest to zawodnik dobry. Wypunktował, no sobie zobaczmy tutaj na jego Sherdoga, wypunktował bez problemu Jona Surdu. Jon Surdu ostatnio wygrał swoją walkę z Koziorzewskim przez knockout, ale wypunktował Surdu. Nie można powiedzieć, że miał całą walkę pod kontrolą, ponieważ niektóre sytuacje naprawdę mu się wymykały. No dla mnie tutaj jest ewidentne zwycięstwo Patryka Kincla. Według mnie wygrał przed czasem przez K O T K O, bądź no poddanie sobie akurat nie wyobrażam, po prostu według mnie dojdzie któryś z tych mocnych ciosów na tyle mocno do głowy Romanowskiego, że zakończy tutaj jego, y, że tak powiem, <laughs> świadomość w, te, w tym pojedynku, ale na kurs siedem trzydzieści trzy damy sobie na Patryka Kincla. Y, Kolejną walkę, jaką sobie wytypujemy, jest to walka Saladina Parnasa z Filipem Pejczem. Saladin Parnas czternaście jeden. Y, Nie mam żadnych wątpliwości, że gdyby nie właśnie ten jeden cios Daniela Torresa, to byłoby piętnaście zero, ponieważ naprawdę, no, no już punktował na samym początku, było widać bardzo wyraźną przewagę y, tutaj Francuza. Torres trafił, nie można mu tego odjąć, ponieważ trafił, no i bardzo mocno naruszył Parnasa, który po tej walce wydaje mi się, że jeżeli ją wygra oczywiście, dostanie walkę z Danielem Torresem rewanżową. Filip Page, zawodnik, który dostaje szansę w tym K S W, zawalczył na K S W dokładnie cztery razy, dwie walki wygrał, dwie przegrał. Bardzo ładna wygrana z Filipem Wolańskim, przegrana z Danielem Torresem, przegrana z Romanem Szymańskim i wygrana z Sebastianem Rajewskim. To też była wygrana, którą trzeba brać troszkę z dystansem, ponieważ tutaj doszedł jeden cios po prostu i ugasił Polaka, ale wiadomo, takie walki są bardzo efektywne i bardzo fajne dla oka, ale mało możemy cokolwiek z nich wywnioskować, jeżeli chodzi o samego zawodnika. No trafił po prostu na ten, na nerw policzkowy, jeżeli chodzi w, w przypadku Sebastiana Rajewskiego. No i położył go na deski sztywnego, można powiedzieć. No wiemy, że tutaj Parnas na pewno, na pewno nie da się y, tak trafić, jest dużo szybszy od Rajewskiego, dużo skuteczniejszy. I szczerze mówiąc nie mam pojęcia, bo jest prawdopodobne, że Parnas będzie chciał po prostu tę walkę utrzymać w dystansie i wypunktować swojego rywala, pokazać po prostu K S W, że on kolejną walkę wygra, tak samo jak teraz, ale też jest opcja, że po prostu będzie chciał skończyć to efektywnie, szybko. Ale dla mnie tutaj jest jedno pewne, Saladin Parnas tą walkę wygra. I na niego sobie tutaj obstawimy zwycięstwo Saladin Parnas i walka wieczoru, czyli Mariusz Pudzianowski kontra Łukasz Juras Jurkowski. To bardzo, bardzo ciekawa walka w sumie, to trochę bezsensowna, bo jeżeli chodzi o jakikolwiek ranking, to nie ma ona najmniejszego znaczenia. Mam po prostu dwie gwiazdy, dwie legendy K S W. I z jednej strony mamy Pudziana, który ma rekord czternaście siedem. Ostatnio wygrał z Nikolą Milanowiczem No nie ma się za bardzo czym chwalić tą walką. Dostał gościa, który M M A nie trenował, tylko trenował judo wcześniej. Nie wiem na ile tam, dwie, trzy godziny przed galą, albo już nawet w trakcie gali. Przecież nawet nie, jako, no jakoś to na pewno był ten sam dzień, w którym odbywała się gala. Został zakontraktowany Niki, Nikola Milanowicz. Wcześniej wygrał z Erkojunem, co mnie bardzo zdziwiło, bo myślałem, że Pudzian tą walkę przegra, ale pokazał, że przez parter, że przez parter tą walkę wygrał. Tak samo jak wygrywał z Jayem Silvą. To też, gdyby tam nie obalał, to mogłoby być różnie. No wydaje mi się, że Pudzian tutaj w stójce za dużej krzywdy Jurasowi nie zrobi, ale, ale... No Juras to jest zawodnik, który ma siedemnaście jedenaście rekord, ostatnio wygrana ze Stjep-, Stjepanem Bekawacem, no ale wiadomo jaka to była wygrana, a tutaj sobie po prostu jego przeciwnik złamał nogę, przegrana z Martinem Zawadą, wygrana z Sokodżu. Te dwie wygrane to takie, też było bardzo dużo kontrowersji na to wygraną Sokodżu, że to nie powinna być wygrana Jurasa. Z Zawadą przegrał, z Bekawaczem wygrał, dlatego, że jego przeciwnik, jak już mówiłem, złamał sobie nogę. No, no ciężko cokolwiek powiedzieć o walkach Jurasa po tym powrocie. No tak jak sobie widzimy tutaj, ostatnia walka y, przed tą przerwą na K S W piętnaście, następna K S W trzydzieści dziewięć. Bardzo, ale to bardzo duża różnica, bo to jest aż sześć lat różnicy. Wydaje mi się, że po prostu pójdzie, jak nie w pierwszej rundzie, to w drugiej obalenie ze strony Pudziana. No i, i Juras już nie wstanie spod Pola, Juras już spod Polaka nie wstanie. Naprawdę Erkojun nie mógł wstać spod Pudziana. A wiem, jak wygląda Erkojun, jak jest musk-, jaką ma muskulaturę, a jak wygląda Juras, <laughs> nie, nie odejmując mu tutaj oczywiście nic, ale no siłowo, jeżeli Pudzian już, już obali Jurasa i będzie na nim, nie wyobrażam sobie sytuacji w żadnym wypadku, jeżeli Juras miałby wstać spod Pudziana i wydaje mi się, że Pudzian nawet może mieć taki gameplan, że na początku drugiej rundy w połowie pierwszej obalić Jurasa i no i tą walkę skończyć w parterze i damy sobie po prostu tutaj na wygraną Pudziana. Mamy kurs pięć szesnaście. Ja sobie to właśnie taki kuponik obstawię. Taki najbardziej na to K S W polecam. Wytypujemy sobie również inne walki, tutaj resztę walk yy, na szybko. Tak jak po prostu sądzę, że kto wygra, yy, że kto wygra. Yy, no i zacznę od wstępu. Tych walk oczywiście nie będę obstawiał, tylko po prostu podam tutaj swoje typy. Jakub Kamieniarz, Adam Niedźwiedź. No tutaj walkę Adama Niedźwiedzia oglądaliśmy z Kozierzewskim na K S W. Tą walkę przegrał, Kozierzewski prze-, przegrał później dwie walki i z Surdu. Yy, Już nie do końca pamiętam, ale przegrał dwie walki Koziorzębski z Surdu i z Sobiechem. Yy, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, już nie pamiętam. Ale według mnie tutaj murowanym yy, faworytem, tak samo jak u bukmacherów, jest Jakub Kamieniarz, naprawdę pokazał się dobrze, mimo tego, że przegrał, było widać, że go wypunktował po prostu yy, bardzo dobrze Kaszubowski, ale według mnie Kamieniarz sobie poradzi z Niedźwiedziem przez zapasy, co jak brazylijski jest bardzo dobrą stro-, stroną Adama Niedźwiedzia, lecz wydaje mi się, że nie będzie w stanie go zbyt mocno zastosować. I dla mnie tutaj Jakub Kamieniarz. Yy, kolejną walką jest Damian Stasiak kontra Andrzej Lez-, Leziew, Ukrainiec. jeden sześćdziesiąt pięć Stasiak, dwa dziesięć Leziew. Yy, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc naprawdę nie mam pojęcia, bo Ukrainiec to jest też również naprawdę bardzo dobry zawodnik. Nie jestem w stanie wytypować, kto wygra. Widzę wygraną nawet szybciej Ukraińca niż Polaka w tym starciu, ale osobiście, jeżeli miałbym to typować, to wytypowałbym półtora i rundy plus po prostu. Ko-, następną walką jest Roman Szymański, Dynowa Dysma. Również nie mam pojęcia naprawdę, ale wiem jedno, jeden i drugi nie kończy szybko swoich pojedynków, aż tak szybko, żeby skończyć je w pie-, w pierwszej rundzie bądź na początku drugiej i tutaj bym również dał półtorej rundy plus. I Michał Kita, Darko Stosić, yy, bardzo ciekawa walka, bardzo ciekawa walka. Zastępstwo wskakuje Darko Stosić i to mnie właśnie najbardziej tutaj zastanawia, że on wskakuje w zastępstwo, jak on się pokaże w tej walce. Michał Kita ostatnio przegrał z Philem De Friesem, yy, miał swoją chwilę w tej walce i to nie można powiedzieć Michałowi Kicie, miał swoją chwilę. No i szkoda troszkę tego zamkniętego oka, bo no to była główna przyczy-, przyczyna porażki tutaj Michała w tej walce. Darko Stosić ładnie pokazał się z Włodarkiem, bardzo taktycznie rozgrywał Polaka i w końcu trafił którymś tym naprawdę soczystym ciosem, który odciął. Yy, Komara. Naprawdę ciężko tą walkę wytypować, bo ja naprawdę widzę tutaj wygraną Kity. Jeżeli miałbym to obstawiać, to na pewno bym zaryzykował i postawił na kursie dwa osiemdziesiąt na Kitę niż jeden trzydzieści osiem na Stosicia, bo wydaje mi się, że Kita może tą walkę wygrać przez clinch. Jeżeli będzie klinczował swojego przeciwnika, yy, skutecznie go obalał, wiadomo, że Stosić będzie silniejszy, ale Kita, Kita, Kita po prostu lubi zaskoczyć swoich rywali, yy, lubi sprawić niespodziankę i szczerze mówiąc bardziej by się skłaniał ku jemu yy, na kursie dwa osiemdziesiąt jako jedynemu underdogowi, może oprócz tego tutaj yy, Liziewa w walce ze Stasiakiem. No ja bym stanął bardziej po stronie tutaj Polaka niż yy, Darko Stosicia. Nie zdziwię się w ogóle po prostu, jeśli Kita tutaj przegra przez jakiś mocniejszy cios, ale y, jeżeli miałbym stawiać, to stawiam na Kitę. Tych pojedynków stawiał nie będę, które przed chwilą wymieniłem. Y, kuponik jest tutaj y, uszykowany, który ja będę stawiał. To tyle w tym odcinku. W tym tygodniu jeszcze wlecą dwa odcinki, jeżeli chodzi na U F C i walkę Logana Paula z Floydem Mayweatherem juniorem. Jeżeli chodzi o K S W, to tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, cześć.